Witam wszystkich na naszym kanale. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się 200 metrów od obwodnicy Bydgoszcz-Piła, także bardzo łatwo do nas trafić. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe salon2kółka.pl oraz nową stronę quadypolska.pl. Z ważniejszych informacji proszę pamiętać, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz prowadzimy sprzedaż ratalną przez telefon. <clears throat> Proszę Państwa, przypominamy Państwu dzisiaj niewątpliwie najlepszego crossa z X-Motosa, który w tej chwili jest na rynku. Crossa, który cieszy się cały czas ogromną, ogromną popularnością. Czekaliśmy na niego długo. Model XB39 w pojemności 250 cm3. Cross ten występuje tylko i wyłącznie w jednym malowaniu, czyli w prezentowanym tutaj przez nas. Jest to kolor pomarańczowo-czarny. Wcześniejsza wersja nie miała lampy. <clears throat> Ta wersja z tego roku już posiada lampę. Cross, o którym jeśli Państwo poczytacie troszeczkę na forach, to no, cieszy się bardzo, bardzo dużą popularnością ze względu na małą awaryjność i bardzo fajne parametry. A więc spójrzmy. Silnik, oczywiście Zongshen, czyli najlepszy silnik chiński, który jest na rynku, czterosuw chłodzony powietrzem, 250 cm3, moc około 27-28 koni, to najmocniejszy cross w pojemności 250 na rynku. Hamulec elektryczny, przepraszam, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna pięciobiegowa, czyli mamy 1, 0, 2, 3, 4, 5, koła oczywiście 21 na 18, hamulce tarczowe hydrauliczne z przodu i tył również tarczowy hydrauliczny. Napęd, łańcuch 520H, wymiary długość 2100, wysokość siedziska 910 cm od ziemi, maksymalna prędkość 120 km na godzinę, maksymalne obciążenie 140 kg i gwarancja 24 miesiące. Proszę pamiętać, że z X-Motosa mamy jeszcze w sprzedaży inne krosy 250, mamy model XB88. Oprócz tego oczywiście mamy Apollo Lizardy, mamy Defendery, mamy MZK 250, także tych crossów troszeczkę jest. Poprosimy kolegę o odpalenie. Dodajmy od razu, że kolega ma 1,85 m wzrostu. Jest to dosyć wysoki cross.
Stacyjka usytuowana tutaj. Ok, poprosimy o małą przejażdżkę. Ok, dziękujemy bardzo. Przypominam Państwu, że crossy XMOTOS objęte są 24-miesięczną gwarancją. Chciałem jeszcze nadmienić, że w tej chwili na wszystkie crossy, quady, również motorowery i motocykle mamy no jeszcze przez 3 dni 10% rabat, także naprawdę warto taki pojazd u nas zakupić. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na salon2kolka.pl oraz quadypolska.pl. Zapraszam również na nasze media społecznościowe, czyli na nasz kanał na YouTubie, na nasz profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon2kolka.pl, quadypolska.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.